Jeszcze przed tygodniem ten magazyn świecił pustkami.
Zwiększył nam się zapas koncentratu krwinek grupy zero plus. Tutaj po drugiej stronie mamy też zwiększony zapas koncentratu grupy B plus.
Pomógł Woodstock. Zapas krwi zwiększył się o sześćset osiemdziesiąt donacji. Słupki wskazujące ilość krwi nieznacznie skoczyły.
Chętnych do oddania było więcej. No jednakże no, nie wszyscy mogli oddać z różnych względów. Lekarze zakwalifikowali właśnie sześćset osiemdziesiąt dawców do oddania.
To ciągle niewiele. Taki zapas wystarczy być może do końca sierpnia, ale na krew czekają placówki w całym województwie oraz lubuskie banki krwi. Zielonogórskie Centrum musi się podzielić.
Ta ilość, która została pobrana, szacunkowo wystarczy na około dwa do trzech tygodni, gdyż musimy uzupełnić stany banków krwi, po prostu zapasy banków krwi w szpitalach, które w tej chwili są no, na poziomie zerowym lub nawet brakuje krwi do zabiegów planowanych.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa obecnie czeka na końcowe rozliczenie woodstockowej akcji i weryfikację pozostałych pobrań. Trwa sprzątanie po wyjeździe do Kostrzyna, a w kolejce czekają następne zbiórki krwi.
Koncentraty krwinek czerwonych możemy wydawać, przetrzymać, wydawać w ciągu czterdziestu dwóch dni. Te zapasy, co mówiłem, wystarczą na trzy tygodnie. Jednakże na bieżąco potrzebujemy nadal, żeby dawcy przychodzili, gdyż krew do użytku pediatrycznego, dla małych dzieci, dla noworodków, także płytki krwi muszą być pobierane na bieżąco, to nie może być stara krew.
Szczegółowy harmonogram zbiórek krwi organizowanych przez R C K I K można znaleźć na stronie internetowej, żeby wiedzieć, gdzie i kiedy podzielić się życiem.